Rozwód Jennifer Lopez i Ben Affleck. Prawdziwe przyczyny odsłonięte. Media w Stanach Zjednoczonych wypełniają się nowymi doniesieniami na temat rzekomego rozstania Jennifer Lopez i Bena Afflecka. Według ostatnio opublikowanego artykułu, ich małżeństwo już od dłuższego czasu było na skraju upadku. Para aktorska wydawała się idealna. Ich powrót po 20 latach odnowił nadzieję wielu fanów, pragnących romantycznej historii rodem z kiczowatych komedii romantycznych. Pojawiali się razem na imprezach, demonstrując swoją miłość przed fotoreporterami. Jednak jak się okazało, pozory mogą mylić. Ben Affleck, który wcielił się w rolę uroczej lwy salonowej, naprawdę zaczął odczuwać presję bycia w centrum uwagi, szczególnie w towarzystwie żony, której miłość do blasku Hollywoodu coraz bardziej go przytłaczała. Bańka szczęścia, w której żyli, szybko pękła, a para zaczęła unikać siebie nawzajem. Według informacji z tygodnika US Weekly, para miała coraz częstsze kłótnie i napięcia. Dziennikarze przeprowadzili dogłębną analizę wszystkich sygnałów wskazujących na kryzys w ich związku, korzystając z informacji osób z ich otoczenia oraz ekspertów. Okazało się, że ich wymagające kariery i częste podróże oddalały ich od siebie. Jennifer była zbyt skupiona na pracy, co Benowi coraz bardziej przeszkadzało. Dodatkowo, ich różne podejścia do życia rodzinno-finansowego tylko pogłębiały problemy. W miarę upływu czasu coraz trudniej było im się porozumiewać, a drobne konflikty przeradzały się w poważne kłótnie. Ich przyjaciele byli świadkami tych sporów i zauważyli, że para coraz częściej wybierała milczenie niż rozmowę. Wszystkie te czynniki ostatecznie przyczyniły się do ostrego pogorszenia się ich relacji, co doprowadziło do prawdopodobnego rozstania. Zapewne żaden związek nie jest pozbawiony trudności, a historia Jennifer Lopez i Bena Afflecka pokazuje, że nawet najbardziej kolorowe romanse mogą skrywać ciemne zakamarki. Ta para, która była tak bardzo w centrum uwagi, okazała się ofiarą własnej sławy i zawodowej presji, która stopniowo zaczęła niszczyć ich relacje. Na zewnątrz wydawali się być idealną parą, ale w rzeczywistości ich życie prywatne było pełne napięć i nieporozumień, które stopniowo pogłębiały się z upływem czasu, doprowadzając do prawdopodobnego rozstania. Chociaż razem stworzyli niezapomniane chwile na imprezach i pokazach, to w rzeczywistości zaczęli się oddalać od siebie, uwięzieni w wirze show biznesu i społecznej presji, które nie pozwalały im na prawdziwe zrozumienie siebie nawzajem. Coraz częściej ich rozmowy kończyły się kłótniami, a drobne nieporozumienia stawały się punktem zapalnym w ich związku. Różnice w podejściu do kwestii rodzicielstwa i finansów tylko zaostrzały sytuację, sprawiając, że ich problemy stawały się nie do pokonania.